Witajcie w czwartym odcinku serii Dekady Piękna. Dzisiaj tematem naszej rozmowy będzie skóra kobiet po 50. roku życia. Pani doktor, budzimy się w wieku lat 50 i nagle patrzymy, tu wisi, tam coś się obsuwa. I co z tym można zrobić właściwie? Jak sobie radzić w takiej sytuacji?
Bardzo często spotykam się w moim gabinecie z takimi pytaniami. Przychodzą panie, które wcześniej nie stosowały żadnych zabiegów, nie mają żadnej historii beauty za sobą. I rzeczywiście odradzam zastosowanie bardziej zaawansowanych technik do momentu, kiedy nie zadbamy o skórę. Tylko skóra, która ładnie wygląda, będzie ładnie wyglądała wtedy, kiedy ją wypełnimy czy zliftingujemy. Zatem skin first, najpierw skóra.
W takim razie pielęgnacja powinna być kontynuacją tego, co robiło się w poprzednich dekadach. Dobrze mówię?
To jest sytuacja idealna. Wtedy, kiedy nasze pacjentki od profilaktyki przechodzą do konkretniejszych działań, efekty zabiegów są naprawdę dobre.
I najlepiej, jeśli stosuje się te zabiegi regularnie.
Naturalnie. Jeżeli nie, to oczywiście jesteśmy w stanie w pewnym sensie czas nadrobić, ale to musi być działanie intensywne. Stosujemy wtedy laseroterapię, stosujemy bardzo intensywne zabiegi gabinetowe z użyciem substancji peelingujących oraz odpowiednią terapię domową.
Jakie zabiegi pomogą nam przygotować skórę na bardziej intensywne działania?
Skóra, która nie ma żadnej historii, to jest skóra, która wymaga nawilżenia, skóra, która wymaga zabiegów stymulujących, na przykład laseroterapii, ale są pacjentki, które się obawiają laseroterapii i dlatego można doskonale alternatywnie zastosować zabiegi gabinetowe z użyciem intensywnie działających kwasów owocowych. Mamy taką ulubioną markę w gabinecie, to jest marka Noon, która idealnie się nadaje dla pacjentów, którzy nie lubią zmian po zabiegach, tak? Którzy nie lubią się złuszczać, którzy nie są przyzwyczajeni do tego, że coś piecze, że coś boli w trakcie zabiegu. I właśnie marka Noon jest marką tutaj idealną, dlatego że zastosowano w niej technologię DermShield, technologię, która pozwala nam na wprowadzenie wysokich, bardzo skutecznie działających stężeń substancji aktywnych w głąb skóry, tam gdzie będą stymulowały przebudowę, produkcję kolagenu, będą stymulowały wyrównanie kolorytu skóry, tak żeby przygotować tą skórę do odpowiednich zabiegów, na przykład zabiegów liftingujących.
A kiedy potrzebujemy mocniejszego wsparcia?
No wtedy, kiedy nasza skóra straciła podparcie, bo na przykład zmieniła się nasza waga w ciągu życia i chudniemy i tyjemy na przemian, albo po prostu z biegiem czasu tkanki się przemieściły ku dołowi i pojawiły się nieestetycznie wyglądające chomiczki, te nierówności w okolicy żuchwy, wtedy, kiedy chcemy troszeczkę poprawić ten efekt.
Załóżmy, że skóra już jest przygotowana do bardziej intensywnych działań. Co wtedy?
Dla mnie idealnym zabiegiem jest użycie technik Aptos. Co to jest? To jest oczywiście lifting z użyciem nici liftingujących. Nici, które są zbudowane z dwóch substancji, które bardzo silnie stymulują skórę. To jest kwas polimlekowy i kaprolakton. A ostatnio niektóre z tych nici mają również dodatek kwasu hialuronowego, który nawilża i który przyspiesza gojenie pozabiegowe.
Mówi się o tym zabiegu, że to jest legendarny zabieg. Czy to jest słuszne?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, dlatego że jest to zabieg, który pozwala na przemieszczenie tkanek, ale pozwala też na to, że ta skóra jest w ciągu kilkunastu miesięcy, które następują po zabiegu, bardzo dobrze stymulowana, ponieważ nitki, tak jak powiedziałam wcześniej, są zbudowane ze stymulatora skórnego. Kwas polimlekowy i kaprolakton to są substancje, które są świetnie przebadane i bardzo bezpiecznie wpływają na przebudowę skóry.
Pani doktor wspomniała już tutaj o niciach i ja muszę tutaj zapytać, czy jest to zabieg bezpieczny, ponieważ jednak mówimy o wprowadzeniu pod skórę ciała obcego.
Tak, jest to zabieg bezpieczny. Jest to zabieg bezpieczny dlatego, że firma Aptos dba niesamowicie o kształcenie kadry lekarzy, którzy mają dostęp do tych nici. Ten zabieg jest wykonywany wyłącznie przez lekarzy, wyłącznie przez lekarzy certyfikowanych. To jest pierwszy aspekt. Drugi to jest to, że zarówno kwas polimlekowy, jak i kaprolakton to są substancje, które są nam doskonale znane, które doskonale stymulują skórę i są doskonale przebadane pod kątem bezpieczeństwa, alergizacji, której nie wywołują. Czyli mamy w ręku bardzo bezpieczny i świetnie działający instrument.
Efekt liftingu uzyskujemy dzięki haczykom, ale co to właściwie, pani doktor, są te haczyki?
Haczyki to są odpowiednie nacięcia na nitce. One służą temu, żeby siła, którą przykładamy do tkanki, była równomierna w każdym miejscu. I tutaj nie ma żadnej przypadkowości. Konstrukcja nici, konstrukcja tych nacięć jest owocem wieloletnich badań i to są oczywiście patenty firmy Aptos. Chciałabym tutaj dodać, że te nitki są tworzone przez lekarzy, dla lekarzy. Pan doktor Sulamanidze, jak i jego synowie są chirurgami plastykami i pracują od lat właśnie nad opracowywaniem technik Aptos i poszczególnych generacji nici Aptos.
Jeśli jeszcze ktoś ma wątpliwości, nici się rozpuszczają z czasem.
Są nici rozpuszczalne i są nici nierozpuszczalne. Oczywiście to, jakiej nitki użyjemy, zależy od wskazań i naturalnie jest to z pacjentem również omawiane.
Jak długo trzeba oczekiwać na efekt zabiegu?
Efekt zabiegu jest widoczny natychmiast, efekt liftingu. I to jest na pewno coś, co bardzo satysfakcjonuje zarówno mnie, jako osobę wykonującą te zabiegi, jak i pacjenta. A na efekt stymulacji czekamy kilka tygodni i rzeczywiście po użyciu nici z kwasem hialuronowym ten efekt pięknej skóry, nawilżonej skóry widoczny jest już po 2 tygodniach. Do 4 tygodni jest idealny.
Ja właściwie teraz zadam pytanie najważniejsze, które chyba wszystkich interesuje najbardziej. O ile lat można cofnąć czas?
O wiele. <laughs> Naprawdę o dużo.
10?
Myślę, że tak.
To jest fantastyczna wiadomość, a na jak długo taki zabieg starcza?
Efekt zabiegu wykonanego nićmi rozpuszczalnymi obserwujemy przez około 2 lata.
A czy dobrze rozumiem, że ten zabieg może stać się alternatywą dla liftingu operacyjnego?
Tak został pomyślany przez jego twórcę, pana doktora Sulamanidze, który jest chirurgiem plastycznym i który szukał alternatywy dla inwazyjnych metod chirurgicznych. Czyli ta historia rozpoczęła się 25 lat temu, kiedy pan doktor Sulamanidze, chirurg plastyczny z Gruzji, pomyślał o alternatywie dla właśnie inwazyjnych zabiegów chirurgicznych. Przez ten czas mamy niesamowitą ewolucję zarówno samych nici, które zmieniały swoją konstrukcję. Z nici na igłach mamy teraz nici na kaniulach. Pomyślano o niciach, które szanują również mimiczne obszary. Tak? Niesamowitą jest zastosowanie nitki, która ma kształt sprężynki do korekty zmarszczek marionetek. To jest w zasadzie jedyna taka skuteczna, bardzo naturalnie wyglądająca metoda korekcji zmarszczek marionetek.
Nici fantastycznie działają na podniesienie owalu twarzy, ale czy można stosować je w takich delikatnych obszarach jak dolna powieka czy czoło?
Oczywiście, że tak, ale do tych okolic mamy odpowiednie nitki. Na przykład dolną powiekę stymulujemy nitką Nanovitis 7, która delikatnie rozprężając się po implantacji powoduje również dyskretną zmianę objętości oka, co daje świetny efekt właśnie w tej okolicy. Możemy liftingować brwi przy pomocy nici Aptos i w zależności od zaawansowania problemu mamy do dyspozycji kilka rodzajów nici i wiele technik. Także tutaj naprawdę ta gama produktów jest niesamowita. Ostatnio świetne efekty daje zastosowanie nici Aptos w obrębie nosa. Korygujemy zarówno grzbiet nosa, jak i opadający czubek. Także efektów wspaniałych z zastosowaniem nici Aptos jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Czyli jest to zabieg satysfakcjonujący właściwie dla każdego, zarówno dla lekarza, jak i dla pacjenta.
Dokładnie tak.
Pani doktor, bardzo dziękuję za rozmowę. Dostaliśmy dzisiaj taki ogrom informacji, że mam wrażenie, że da Wam wiele do myślenia. Bardzo zachęcamy Was do mądrego korzystania z dóbr medycyny estetycznej. Dbajcie o siebie regularnie, ponieważ piękno nie zna wieku, ale warto mu jednak czasem pomóc.